Jestem na meczu Legia Napoli. Johann Wolfgang, Johann Wolfgang Goethe powiedział kiedyś, że trzeba zobaczyć Neapol, a później już można umierać. Nie wiem, czy warto traktować słowa tego człowieka na poważnie. On jednak napisał Cierpienia młodego Wertera. Straszne gówno. Ale nasi rodzimi poeci mieli na ten temat swoją teorię.
Wolę polskie gówno w polu niż fiołki w Neapolu.
Neapol jest trochę brudny, trochę niezadbany i trochę głośny przez to, jaki tu jest ruch i przez zasady, jakie tutaj panują na ulicach, które są trochę szalone. Gdzie wydawałoby się, że polski kierowca to jest taki uff, muszę wyprzedzić, ale kierowcy w Neapolu to tacy kierowcy B M W w wersji dwa zero, bo tutaj nie dość, że się nie używa kierunkowskazów, to jeszcze używa się jako kierunkowskazu klaksonu. Klakson to jest taka oznaka, że się robi jakiś manewr i tu co chwilę jest jakiś klakson. Bity, czysty, bity, czysty, ale ten to jakiś nowy chyba. Bity, czysty, bity, bity, bity i bity. Oferta McDonalda jest całkowicie dostosowana pod Włochy. Zupełnie inna niż w Polsce. Ta śniadaniowa. Zupełnie inna. Nie ma żadnego klasycznego hamburgera. Coś na słodko z nutellą, pancake'i, croissanty, soki, kawka. Jednym z najbardziej fanatycznych miejsc, jeśli chodzi o Diego Armando Maradona, jest Bar Nilo, który jest tuż za mną. Tam się znajduje ołtarz dla Diego Maradony. Tam się znajdują też boskie relikwie Diego. Jeśli zrobiłeś foto, a później e, wziąłeś espresso, możemy wziąć twój aparat i rzucić nim o ziemię, choć byłaby oczywiście szkoda. Zrozumcie to. E, tutaj podobno są łzy mieszkańców Neapolu, albo były, bo one chyba wyschły, ale przelali do buteleczki łzy mieszkańców Neapolu z dziewięćdziesiątego pierwszego roku, po tym jak Diego Maradona odszedł z Napoli. No to jest chyba takie świadectwo największego fanatyzmu. Aczkolwiek tutaj jest też jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz. Mianowicie podobno jeden z kibiców Napoli leciał obok Maradony samolotem i no Maradona pozostawił podczas lotu kilka włosów na siedzeniu i ten kibic wziął te włosy i tutaj je ulokował jako pamiątkę po Diego Maradonie.
A to worki na śmieci w barwach Juventusu. Nienawiść do Juventusu jest widoczna na każdym kroku. Można kupić papier z herbem Juve, można kupić papier z obliczem Cristiano Ronaldo. Ciekawe jest to, że w Neapolu wciąż można kupić figurki z Arkadiuszem Milikiem, a tych z Piotrem Zielińskim nie ma. Bierze się to z tego, że tutaj zawsze Milik był uwielbiany, a Zieliński stał w takim trochę drugim szeregu. To w Miliku Neapolitańczycy widzieli takiego drugiego Gonzalo Higuaina, który no, stał się wrogiem publicznym numer jeden, kiedy przyjął ofertę Juventusu, a Zielińskiego jako wielką gwiazdę nigdy nie postrzegano. Milik był taką nadzieją, że jest tutaj wielki piłkarz. Trafiłem do absolutnie szczególnego miejsca. To jest plac stworzony tak po prostu przez ludzi dla ku czci Diego Maradony. Tutaj jest też jakaś knajpka, gdzie kibice mogą się czegoś napić, ewentualnie coś zjeść. Pamiętam, że byłem tutaj trzy lata temu i był tutaj tylko ten mural, który widzicie być może za mną. No a teraz zrobiono tutaj coś absolutnie fantastycznego i niecodziennego. W tym miejscu kibice zaczęli się tuż po śmierci Diego gromadzić, palić znicze i, i to był taki czas, kiedy we Włoszech jeszcze Kampania, czyli ten region, gdzie, gdzie leży Neapol, był w czerwonej strefie podczas pandemii koronawirusa, a we Włoszech ta pandemia dość mocno się odbiła na mieszkańcach. No i mimo tego, że była godzina policyjna, to oni zaczęli wychodzić z domu i tutaj razem ze sobą być, bo to była dla nich tak, tak trudna chwila. W ogóle coś niewiarygodnego, że taki kult jednej osoby, która grała tutaj lata temu, może, może w ogóle istnieć. Mamy tutaj za mną ołtarz dla Diego Maradony.
Napoli Maradona to była para idealna. Kiedy tutaj przychodził Maradona, no to był to trochę szok tak w takim globalnym świecie futbolu, bo Napoli było wówczas średniakiem Serie A, było na dwunastym miejscu, a tutaj kontraktowało jednego z najlepszych piłkarzy świata, który oczywiście był daleko od formy w Barcelonie, no ale jednak miał swoją renomę. No i szał tutaj był niemalże od razu. Na, na prezentację Diego Maradony na stadionie San Paolo przyszło siedemdziesiąt pięć tysięcy widzów i to był rok osiemdziesiąty czwarty i przez długie, długie lata to był rekord widzów na prezentacji. Dopiero prezentacja Cristiano Ronaldo e, przebiła Diego Armando Maradonę, więc można sobie zobaczyć, jak duży to jest okres, kiedy, kiedy to Maradona tutaj triumfował. Wiadomo było, że Maradona się bawił w Neapolu i bawił się nie tylko na boisku, jak na przykład podczas rozgrzewki w meczu z V F B Stuttgart, czy generalnie podczas tej edycji Pucharu UEFA, który Napoli wygrało. Komentatorzy włoscy mówili, że Napoli gra taktyką podaj do Maradony i już się nie musisz o nic martwić, bo Maradona w zasadzie sam grał w tych rozgrywkach. Zresztą przyczynił się do tego, że Napoli dwukrotnie sięgnęło po mistrzostwo. To były jedyne mistrzostwa Napoli w historii tego klubu. No ale też oczywiście bawił się w życie, a tutaj miał do tego warunki, bo wszyscy w Neapolu przymykali oko na to, jaki styl życia ma Maradona. Maradona dostawał tutaj w Neapolu co pół roku nowiutkiego Mercedesa, co miesiąc nowiutkie buty od najlepszego szewca w Neapolu. Miał taki swój hotel, Paradiso się bodaj nazywał, czyli Paradise chyba, gdzie mógł używać życia jak tylko chciał, a miał takie, taką pewność, że nic poza ten hotel nie wyjdzie. No i generalnie bujał się też z Camorrą, gdzie oni podobno finansowali część jego, jego pensji. I to nawet nie jest tak, że oni na śmierci Diego Maradony robią jakiś biznes, bo jest tu, przewija się tu bardzo dużo turystów, z tego co zaobserwowałem przez kilka minut. No w sumie nic tutaj takiego nie zrobili turystycznego, na czym można zarabiać, poza kupnem jakichś podstawowych pamiątek i e, knajpą, która jest już obok i która ma zupełnie normalne ceny. Neapol to nie tylko miłość do Diego, ale także nienawiść wobec piłkarzy, którzy okazali się zdrajcami. Tuż obok tego pięknego miejsca poświęconemu Diego, taki oto mural. Pośród tych wąskich neapolitańskich uliczek czuć trochę smrodu, ale czuć też taki odświeżający zapach prania, bo tutaj wszędzie jest wywieszone pranie, a że to wszystko się dzieje tak blisko ulicy, to e, czuć bardzo. Jak na stację metra całkiem ładnie.
To naprawdę dziwna sprawa. Wylądowałem właśnie pod jakimś opuszczonym stadionem w Neapolu. A nie, to stadion Napoli. Konferencja prasowa jest w bramce numer sześć, która jest tutaj. siedem, pięć. Czego nie rozumiecie?
Tak, dziękuję. Nie, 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 nie. Wszystkie ryśki, wszystkie ryśki to fajne chłopaki.
Na konferencji prasowej zapytałem Czesława Michniewicza o to, czy zamierza wystawić piłkarzy z drugiego szeregu, a tych z pierwszego garnituru oszczędzać na ligę. Powiedział, co następuje.
Zamierzamy wystawić optymalny skład na jutrzejsze spotkanie. Musimy też próbować wstawić do składu takich zawodników, którzy mają właśnie takie umiejętności, żeby utrzymać się w trudnym momencie przy piłce, żeby tworzyć grę. Nie nastawiamy się tutaj na, na tylko jeden element, czyli na obronę. Chcemy też budować akcję i stąd też na pewno ten skład będzie się nieco różnił od tego, w którym występujemy w lidze.
No i pan Czesław jednak nas nie oszukał, chociaż można było usłyszeć przed meczem, że, że może Kostosz, że może Skibicki, że może Luquinhas na ławce. E, Takie były pierwotne plany, no ale koniec końców no, Legia wyszła w optymalnym składzie. Jestem na oficjalnym treningu i no, widać, że no niestety trochę Wisła Płock na zasadzie takiej, że ta murawa jest bardzo daleko od trybun, bo dookoła idzie bieżnia. Natomiast w ostatnim czasie wyremontowano krzesełka i bardzo dobrze, że wyremontowano, bo te poprzednie wyglądały tak. Zwykły bar pośrodku niczego i okładka Corriere dello Sport tuż po śmierci Diego Maradony. Ten kult jest tutaj na każdym kroku. Żeby nie było, że to tylko podróżowanie i śmieszki, będzie też merytorycznie. Jestem z agentami między innymi Mahira Emreliego, Seven United Agencja, Mateusz Ożóg, Patryk Adamik.
Jeden z moich starych, sprawdzonych partnerów kiedyś zapoznał mnie z Mahirem. Rozmawiałem z Mahirem kilka razy latem zeszłego roku. Złapaliśmy bardzo fajny kontakt. No i traf chciał, że Karabach przyjechał do Warszawy na, na mecz pucharowy. Spotkałem Mahira na żywo. Okazało się, że mamy jeszcze lepszy kontakt niż przez telefon. <laughs> No i w zasadzie od tamtej chwili, czy to już było przeszło rok temu, mm, zaczęliśmy intensywnie pracować nad sprowadzeniem Mahira do Polski. Jak widać, udało się. <laughs>
Świadomość Mahira, to jak chciał zaplanować kolejne ruchy, sprawiło właśnie, że trafił do Polski, do rynku, który jest bardzo często skautowany przez kluby zagraniczne, przez kluby z tych lig, do których chciał trafić. Stąd cała ta jego, cały ten jego przemyślany e, krok, bo no, Mahir był napastnikiem, który się wyróżniał na tamtym, na tamtym rynku. Mógł już wcześniej trafić do silniejszych lig niż Polska, Natomiast nie do takich, do których docelowo chciałby, chciałby trafić. Polska, Polska ma być dla niego, dla nim, dla niego oknem, oknem wystawowym.
My, Mahir, czyli obóz piłkarza, na pewno nie, nie jesteśmy w tym momencie w sytuacji, gdzie chcemy coś sztucznie przyspieszać. Jeżeli Mahir zostanie w Legii do lata, to okej, znaczy, że, że to już będzie moment, żeby ruszył dalej. Jeżeli zostanie w Legii dwa lata, też świetnie. Jeżeli okaże się, że życie potoczy się tak, że wypełni kontrakt z Legią, czuje się tutaj świetnie, nie będzie żadnej straty ani dla niego, ani oczywiście dla, dla klubu. Dla Mahira gigantyczną wartość stanowi rodzina. Przez większość jego pobytu w Polsce mieszka z nim jego siostra, to też jest dla niego szalenie ważne. Wiem, jak często Mahir rozmawia na wideo ze swoim bratem ciotecznym, ze swoją mamą. To jest kilka rozmów dziennie tak naprawdę. Nie wiem, mógłby zgubić koncentrację, coś, coś nie funkcjonuje. On bierze telefon, wykonuje połączenie do rodziny i to go totalnie uspokaja. Ciągle jest dużo niewiadomych przed nami. Choćby to, że Mahir nigdy nie grał na śniegu. Tam jest po prostu ciepło, tak? Jest dużo cieplej niż w Polsce i zainteresowanie budzi. <laughs> Oczywiście nie da się ukryć. To jest naturalne, że Mahir musi budzić zainteresowanie, ponieważ napastnik o takich cechach, czyli jednocześnie bardzo dynamiczny, szybki, ale też strasznie silny, co pokazał choćby podczas meczu z Leicester, kiedy rozprawił się z obrońcami większymi, teoretycznie silniejszymi od siebie, bez, bez większych problemów. Cechy motoryczne, skuteczność, błyskotliwość to są, są cechy, które wszystkie kluby, które śledzą polską ligę, już w tym momencie znają. Czy to jest jakby proces naturalny?
To tylko taka krótka zajawka, cały wywiad już wkrótce na weszło kropka com, już teraz zapraszam. Kibiców z Warszawy niestety tutaj nie będzie, a jeśli będą, to raczej takie pojedyncze jednostki. Władze miasta Napoli, kiedy sobie przypomniały, co polscy kibice zrobili w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy tu ostatnio Napoli gościło Legię, to stwierdzili, nie, nie, nie ma opcji, nie będziemy ich tutaj zapraszać. Jakieś wielkie rzeczy się nie działy, no ale tutaj widocznie są przewrażliwieni na jakieś takie kibicowskie historie. No oczywiście, no, no, no trochę syfu było, bo można to zobaczyć chociażby na nagraniach. Jest pewna grupa kibiców, która przyjechała w ciemno, e, w sumie nie wierząc mm, w to, że e, uda im się zdobyć jakiekolwiek bilety.
W lutym zakupiłem bilety lotnicze, nie wiedząc oczywiście, że trafimy na Napoli w Lidze Europy. Natomiast miałby to być taki wypad kilkudniowy z żoną. Prawdopodobnie niestety odejdziemy z kwitkiem spod bram stadionu. Um, jeszcze liczymy na jakiś, jakiś cud, który za chwilę będę próbował zrealizować, ale raczej szanse są bardzo małe. Musimy się przebrać za kibiców Napoli, co okazało się, że jest zupełnie bez sensu. No i cóż, przyjdzie nam chyba ciesz- nacieszyć się przez dwa dni jeszcze tym miastem i obejrzeć w telewizji mecz.
Patryk wykazał się sprytem i udało mu się w końcu dostać tę wejściówkę. No i co, udało ci się?
Ciao tutti ragazzi. My nie załatwimy.
Niby nie wolno kupić, a udało się. Po prostu trzeba było być kulturalnym, grzecznym, mówić po włosku, no i kupić drogie bilety na drogie sektory. I douczyłem się na tyle, jak siedzieliśmy, piliśmy piwo na murku, na tyle, że <laughs> pięć zdań, jak powiedzieć od razu, gdzie chcę kupić, na który sektor i tak dalej.
Gość piwko odpalił jako kierowca. No nie jest tu zbyt przyjemnie, zbyt nowocześnie, no co wam mam powiedzieć, no. My jako Polska z naszymi stadionami na pewno nie musimy mieć kompleksów przed obiektami włoskimi. Do niedawna ten stadion nazywał się stadionem San Paolo. W zasadzie od razu po śmierci Diego Maradony podjęto decyzję, żeby on się nazywał stadionem właśnie imienia Boskiego Diego. Już kiedyś chciano przeprowadzić taki manewr. Wówczas prawo włoskie zabraniało nadawania obiektom imion ludzi, którzy jeszcze żyją. W Neapolu przejścia dla pieszych są tylko umowne. Każdy przychodzi jak chce, czy to zielone, czy to czerwone, po prostu się idzie. Zwykła knajpa, jakich wiele, oczywiście musi być tam Diego Maradona.
Ele! Ya, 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 ya. cinque, cinque euro e forza Napoli!
Dwie godziny do meczu, zwykle o tej porze to nagrywam kibiców, którzy się bawią, a tu się nic nie dzieje. Więc sobie ponagrywam skutery w barwach Napoli. Tyle mi zostało. Godzina do meczu. Jest klimacik, co? Hu, zabawunia. Bawimy się. Kibiców pełno. Włochy. Kolejka na ulicy. No i trudno, no niech samochody się martwią o ludzi. Patrykowi, który był w euforii, ostatecznie nie udało się wejść na stadion, tak samo jak wielu innym polskim kibicom. Jeżeli już zakupili ten bilet, no to na bramkach większość z nich została cofnięta. Taki sam los mieli Łukasz i Kuba, z którymi rozmawiałem po meczu.
No nie weszliśmy w taki sposób, że kupiliśmy bilety za czterdzieści euro w oficjalnym sklepie i ja wszedłem, a ziomeczek nie, no.
Po prostu za drugą kontrolą cofnęli nas, że jesteśmy po, Prawdopodobnie jesteśmy Polakami, okazaliśmy nasze dowody i cofnęli nas, po prostu tyle. Okej, kolega przyszedł, go nie zweryfikowali, ja czułem, że ktoś za mną krzyczy coś, stop, stop, stop. Brnąłem dalej, ale w pewnym momencie poczułem po prostu na ramieniu rękę <laughs> i już powiedzmy był taki twardy znak, że jednak muszę się odwrócić do tyłu, odwróciłem się i już tak, przy, tak, tak, łudził się, braliśmy to pod uwagę na sto procent, ale no, wyszło jakby.
Pokazałem swoją polską twarz. Człowiek się łudził.
Jeżeli bramka padła, słyszeliśmy ją z stadionu, a potem widzieliśmy w telewizji, <laughs> więc było to mega słodkie.
Dwie sekundy przed.
Czujemy się mega zawiedzeni. Nie można, nie można, nagle się okazuje, że, <laughs> że się da.
Jak lecisz, lecisz na floor. Leć dalej.
No, no więc na końcu była twarda weryfikacja.
No, powiem wam, że ludu jak cholera.